Czasami w wolnych chwilach grywam też w serialach. Zazwyczaj dostaję rolę mafioza, gdyż jeden z reżyserów powiedział, że moja twarz się do tego nadaje. Ale serial, w którym aktualnie występuję czasami, w takich pomniejszych rolach, to jest Nail Biz Daicien. Opowiada o perypetiach Wietnamczyków mieszkających w Ameryce i zajmujących się robieniem paznokci, gdyż Wietnamczycy z tego właśnie w Stanach Zjednoczonych słyną.
Anh là một người diễn viên rất là chuyên nghiệp.
Adi jest aktorem bardzo profesjonalnym.
Thứ nhất là về thời giờ giấc làm việc, tác phong làm việc, và đặc biệt anh còn là một người rất hài hước, rất hóm hỉnh và rất yêu công việc diễn xuất.
Po pierwsze ze względu na punktualność, styl pracy, a przede wszystkim jest bardzo zabawny. Bardzo kocha pracę aktora. Bardzo dziękuję, ale co będziemy dzisiaj kręcić?
Chút nữa sẽ quay cái cảnh là anh bị lừa.
Za chwilę nakręcimy scenę, w której będziesz oszukany.
Za chwilę będziemy kręcić, ale ja jeszcze nie mam scenariusza, jeszcze nie wiem w ogóle, co tam będzie. Dostaję to zawsze w dniu kręcenia, jakieś 10 minut przed wejściem w rolę, także muszę to bardzo szybko sobie ogarnąć. W serialu, w którym gram obecnie, gram prawnika, który zbiera haki na różne firmy zajmujące się paznokciami na zlecenie innych firm.
Cái nhiệm vụ
Twoje zadanie to wejście tutaj, żeby spotkać Kana.
thế nhưng là trước khi vô đây
Ale zanim tu wszedłeś, zostałeś zatrzymany przez Pata.
bị phát là Gino.
Wiem, co mam robić, chyba. Trochę mi to wszystko niszczy system, ale koledzy bardzo, bardzo profesjonalnie to wszystko tłumaczą. Mówią: Adrian, wejdź, podaj, zrób, powiedz, wyjdź.
À đi, chuyển bên này,
Adi, patrzysz tu.
tiếp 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 tiếp,
Jeszcze raz się odwracasz.
Okej.
rồi quay qua đây lại nữa, tiếp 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 tiếp, buông máy xuống, quay qua là thấy này đứng
Odkładasz telefon, odwracasz się, widzisz go stojącego za sobą.
Okay. Grywanie w serialach i aktorstwo tutaj w Wietnamie to jest całkiem opłacalna robota, bo nie trzeba się bardzo napracować, a można całkiem sporo zarobić za w sumie 3 minuty takiego faktycznego występowania i grania. To jest jedna scena, dostaję około $40, czyli to jest około 150-140 zł.
Mówiłem już, jestem Tommy, asystent Kana. Ale jeśli mi nie wierzysz, to sobie idę. Powoli, powoli. Cięcie.
Anh là một luật sư, cho nên những cái động tác, những cái cử chỉ,
Jesteś prawnikiem, więc twoje gesty muszą być odpowiednie, bez
Aha.
hành động của anh không có no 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 no
gwałtownych ruchów.
Okej,
no.
Okej.
okej.
Ale cóż, jeśli mi nie wierzysz, idę sobie.
Khoan đã.
Stój.
Nếu vậy thì tôi sẽ đưa cái này.
Jeśli tak, to dam ci to.
Đây.
Masz.
Chào nha.
Do widzenia.
Ok.
Cięcie. Okej, pięknie.